Witam was w kolejnym odcinku Minecraft Baza. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a my lecimy oczywiście. Tu jest nasza baza, którą ostatnio robiliśmy. Dzisiaj robimy sobie bazę noob. Nooba. Taką samą, znaczy yy, nie taką samą, tylko nooba, więc na pewno wykorzystamy sobie do tej bazy dirta. Więc okej, zrobimy tą bazę sobie gdzieś yy, tutaj. Okej, zrobimy sobie tutaj, patrzcie. A to się pewnie zamieni w tego, ale dobra, mamy dirta w takim razie. Yy, Okej, mamy dirta. Teraz, no trapdora weźmiemy sobie tego najgorszego. Musimy używać jak najgorszych rzeczy, znaczy się postaram przynajmniej używać jak najgorszych. Drabinki mamy prawo, bo drabinki to jest taka rzecz, mm, no, którą jednak można. Glowstone'a nawet nie możemy użyć, czajcie? Glowstone'a, dobra, mamy trapdora tutaj. Ja myślę, że zrobimy ładną bazę, będzie z drewna. Nawet tak czy siak ona będzie bazą nubską. Na końcu zrobię coś bardzo nubskiego, więc oglądajcie odcineczek e, do końca. No dobra, podłogę zrobimy sobie z dirta. Mm, no to nie wygląda za ładnie jednak, no ale cóż. No niestety musimy tak robić teraz tylko tutaj. Mm, albo wiem, wiem co zrobimy, to będzie najnubska baza ever. Patrzcie, i tutaj damy sobie drewno, o nie, i co teraz? Robimy coś takiego. A ja mam inny plan, poczekajcie, pyk. Robimy sobie e, coś takiego, dobra, i damy drabinkę. Tutaj będzie drewno. Dobra, tutaj też i pyk, drabinka. Okej, tego w ogóle nie może być, no bo co to jest za brzydki blok? O ja cię, naprawdę jest to brzydka baza. No bo umówmy się. Dobra, łóżka możemy dać sobie normalnie. Pyk, możemy łóżka możemy dać sobie normalnie. Chesty puste normalnie można sobie dać, ale nie trapy, bo w sumie no sam nie wiem. I teraz mam pomysł, string. Ok, weźmiemy sobie string. Nie string, tylko pajęczyna. Ja nie pamiętam, jak były pajęczyny.
O jacie, no i teraz jestem w, w szoku ogromnym. Najwyżej tego nie zrobimy. Bo nie pamiętam serio jak byłem. Poczekajcie, dajcie mi chwilę. A to było w tej chyba kategorii na bank. Na bank było w tej kategorii, ale dajcie mi tylko chwilunię, żebym mógł chociaż znaleźć to. Uuu. Dobra. E, nie to nie. Jak nie, to nie będziemy mieć e, tego, co chcę. I słuchajcie, moi drodzy. Możemy na przykład sobie na przykład jeszcze crafting table dać. I nie, piecyk w sumie nie. No to dajmy sobie crafting table. Ogólnie, no i jeszcze tutaj rzecz. Kurczę, jaka rzecz by mi tu do gustu tak poważnie przypadła. Poczekajcie. Okej, tutaj nic nie ma żadnej rzeczy, która by mi do gustu serio przypadła. Czekajcie, teraz zaraz znajdziemy tą rzecz, co mi by może do gustu przypadła. Ale chyba już nie ma żadnej rzeczy, której, którą chcę wykorzystać. Mhm, no okej, nic już chyba nie ma, albo w sumie zrobimy sobie. Poczekajcie. Mm. Deal. Weźmiemy sobie cord deal. Zrobimy tu jakieś sobie dziury. Pyk, patrzcie. Tutaj będzie coś takiego, to jest chyba najbrzydsza baza ever. Brzydszej bazy no nie ma już w naszym Minecraft. Już mi nawet brakuje. O, ja mam plan. Weźmiemy sobie tabliczkę. Wiem, dzisiejszy odcinek jest bezsensowny. Mm. Najlepsza nu... Nubska baza. Okej. Ja coś mi się... Mm. Najlepsza nubska baza. Okej. Mam. Kurczę, nie wiem co jeszcze. Więc dziękuję wam za oglądanie odcinka. Zostawcie łapkę w górę. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Przepraszam was za krótki odcinek. Trzymajcie się, bo poza was serdecznie. No i pa pa!